No hej, witajcie w poradniku, jak robić bransoletki z gumeczek Lumbands. Potrzebujemy szydełka, jak tu trzymam w ręce. Czemu tutaj jest różowe? Dobra, ja mam pomarańczowe szydełko, żeby nie było.
Julia, do siebie mówisz, czy?
Proce. Tato!
Ze Skype'a.
I gumeczki. N- nie mówi się skej, Skype'a, tylko Skype'a.
Skype'a. Skype'a? Ze Skype'a.
Dobra, sorry za odgłosy w tle. Pierwszą gumeczkę, jak nawlekamy, nawlekamy na ósemkę.
Mam nadzieję, że nie rozmawiasz z kim.
Mm. Następne już normalnie. Wybieramy ilość gumek. Najlepiej się robi, gdy są trzy gumki. I bierzemy tą gumeczkę, naciągamy w ten sposób tu. A, i zapomniałam jeszcze dodać, że potrzebujemy zapinki S lub C. Akurat w moim przypadku, jak według mnie, najlepiej się zapina zapinkami S. Tutaj jak mamy już ponawlekane te gumki, to na, y, cały czas uzupełniamy, żeby było tyle, ile chcemy. Na przykład gdy ktoś robi z pięciu, to cały czas musi być pięć. Gdy ktoś z trzech, to z trzy cały czas. I tak dalej, i tak dalej. I jakbyście coś słyszeli w tle, to moja papuga i rodzice z nią rozmawiają, więc taki, taki mały failik. Bardzo. Wiesz, tato, bardzo. <laughs> No, to nie był komplement, wiesz? Ale to nie był komplement, nie możesz mi za to dziękować. Mm. A ja jej nie. No, tato, ona jest ptakiem, ja jestem człowiekiem i poza tym nagrywam.
Mama też nie nosi na
A mnie mama nie nosi na rękach i co? No właśnie, za duża jestem. Ona też jest za duża. I co? No bo ona jest ptakiem! A ja jestem człowiekiem. Na początku powinno wyjść takie coś do załapania. Taka jakby pętelka tu. Proszę, taka pęteleczka, pokazuję nawet. A dalej powinno wychodzić coś takiego. Mam akurat mieszane gumki, więc trochę mi wychodzi źle, więc przepraszam. Będę nagrywać Kogame, yy, właśnie poradniki, jak się robi poszczególne bransoletki. Yy, na przykład też będę nagrywać Jojomice, Movie Star Planet i no nie wiem, jakie będzie, możecie mi też podsuwać gry, ja nie mówię, żeby było. Mogę też nagrywać mojego Furbiego Blisko Robota. Furbiego to mam jeden filmik. Ym, mogę też robić, możecie też w komentarzach oczywiście pisać pytania, na które będę potem robić filmiki i będę odpowiadać. Minecrafta nie ma, więc nie wiem, czy będę nagrywać, czy nie. Będę wam dawać także intro na przykład, jakie mam mieć. Będę miała kilka kont. Między innymi Heromice X D D, Lubiekta i y, jeszcze jedno, którym będzie Lacha cztery dwa trzy, na które będę właśnie wszystko dawała. Na Lubiektę chyba tylko Kogame i na Heromicę tylko Heromicę, Jojomicę, no wiecie, mice, ogólnie mice. Jakbyście mogli, to subcie i łapki w górę. Zapraszam też do lajkowania. Mogę z wami też nagrywać y, Kogame lub te Jojomice. Y, jak coś, to piszcie swój nick. Zapraszam też do lajkowania innych osób, na przykład M, M R Derpcio, D J Nileox.
Gitol. Mm, no nie wiem. Oczywiście inne moje konta, ale tego nawet pod uwagę nie biorę, bo nie wiem, czy tam się zbiorą lajki, ale w każdym bądź razie ja wam po prostu mówię, że bardzo by mi się to przydało, bo yy, za każdy taki like jest trzy złote, a za subskrypcję pięć. Więc ja bym chciała normalnie takie rzeczy. Bo muszę na coś uzbierać, ale nie mogę powiedzieć co. Powiem wam, kiedy mi się już uzbiera oczywiście. I żeby nie było komentarzy, że stop wymuszania lajków, czy coś w tym stylu. O. Mogę pokazać już, jak mi wychodzi. Już mam tyle zrobione. Jak na moją rękę na razie będzie za małe, ale to jeszcze dopracuję. Głupie te słuchawki. Oczywiście nie tylko ja będę tu wrzucać filmiki, może też moje koleżanki, jak im pozwolę. Jak robić te bransoletki, albo nie wiem, no różne takie rzeczy. Już siedem minut nagrywam. Dobra, w każdym bądź razie yy, ja może zaraz zrobię lekkie cięcie. Dobra, nie wiem jeszcze, ale może zrobię lekkie cięcie. To robię cięcie i zaraz się widzimy. Muszę coś zrobić. Cześć, witajcie po cięciu. Jestem tu z powrotem. Musiałam załatwić jedną taką sprawę, więc przepraszam za to cięcie, oczywiście. Yy, ale ma, miałam po prostu problemy te techniczne.
Idziesz wreszcie jakieś piwo, czy nie?
Jeśli słyszycie tam cały czas gadanie czy coś, to rodzice sobie tam rozmawiają, Koko się wydziera. Ja robię bransoletki.
A potem najwyżej wam zrobię filmik, ile już mam bransoletek. Nie wiem, czy będziecie chcieli taki filmik, ale myślę, że tak. I łapeczki mnie na pewno zmotywują, bo trochę się wstydziłam, zwlekałam przed dodawaniem do filmów. Ale łapeczki zmotywują. No nie. No zmotywują na sto procent. Mm. Więc jak tam chcecie, to tam chcecie. Możecie dodawać oczywiście mnie do znajomych na Facebooku jako szkicelowe, bo będę mogła też wam nagrywać yy, filmiki, jak szkicuję. No już kończę, niedługo. Ale nie filmik, tylko bransoletkę. Bo bransoletki już mam tyle. Więc tak czy siak, yy, jutro Wigilia, super, nie? Ym, akurat ten filmik dodaję na Lacha cztery dwa trzy. Oczywiście wkleję też na inne konta, ale no nie wiem. Nie spodziewam się łapeczek. No, na moją rękę to ja sobie chyba już bransoletkę zrobiłam, nawet chyba trochę za dużą. Mm. No, na razie tak się prezentuje na mojej ręce. Mam tu trochę dziwne światło, więc uwaga. To jest na moją rękę. I myślę, że Wam się to spodobało. Jeśli Wam się to spodobało, ten filmik, oczywiście bransoletka, gumeczki, to pis, piszcie, jeśli Wam się coś nie spodoba. Trudno, jeśli zrobiłam gdzieś błąd z ortografią czy z czymś innym, to przepraszam, napiszcie mi w komentarzu, o co chodzi i już. Muszę, musiałam sobie dwie gumeczki popuścić, bo miałabym wtedy za dużą.
Bardzo, mam bardzo dużo gumeczek mieszanych, ale te kolory zielony z różowym najbardziej mi się chyba podobają. Pa, żegnajcie, to jest moja bransoletka, tak wygląda już na ręce. Dobra, cześć, witajcie. Narka.